Hej, cześć, witam was. Słuchajcie, muszę się poprawić. Słuchajcie, dzisiaj chciałem wam opowiedzieć o, o takim, o takim, o takim czymś, o takim czymś, co w zasadzie, co nazywa się życie. Słuchajcie, mm, zadajcie sobie takie podstawowe pytanie, takie bardzo podstawowe pytanie. Czy znacie pełną definicję życia? Słuchajcie, my e, może, możecie, możecie sądzić, że znacie pełną definicję życia, że wiecie, co to jest ogólnie rzecz biorąc życie, e, dlatego że, dlatego, że dużo przykładów macie z codziennego życia, czy na przykład z dostępnej wiedzy, bo my, my, my ludzie myślimy, że do, dobrze znamy definicję życia z tego względu, z tego względu, że obserwujemy różne zjawiska występujące na naszej planecie. Ale słuchajcie, ale, ale czy faktycznie tak jest, że znamy pełną definicję życia? Bo my z takiego naszego życia codziennego, z tego naszego, z naszego życia codziennego, e, zobaczcie, muszę się ten, z tego naszego, z tego naszego życia codziennego, słuchajcie, możemy myśleć, że znamy pełną definicję życia, bo z dostępnej wiedzy i z naszego życia codziennego go doświadczamy. Oczywiście mówię o tym, że, że możemy myśleć, że znamy taką pełną definicję życia, że wiemy, co to jest życie, dlatego, że, że od, że od dziecka uczy się nas, że, że żywy organizm, czyli żywy organizm czy żywe zwierzę musi oddychać, musi oddychać, odżywiać się, wydalać i, yy, i rosnąć. Czyli, czyli de facto musi występować wymiana gazowa, musi wystąp-, musi wymiana gazowa, metabolizm, metabolizm komórkowy, e, musi też występować, e, organizm, organizm musi, organizm musi też rosnąć, czyli, czyli de facto, e, czyli de facto te komórki muszą się mnożyć, bo, bo sami, sami wszyscy dobrze wiemy, że niemowlak ma mniej komórek niż osoba dorosła. Słuchajcie, mówię o tym dlatego, że, że czasem, że czasem, e, czasem oglądając filmy, takie filmy popularno-naukowe, E, to powiem Wam, że mm, tak jak na przykład e, niedawno, czyli jakieś pół roku temu, obejrzałem sobie e, w, e, wszystkie sezony film, e, filmu Star Trek z, z tak około z lat osiemdziesiątych. I, e, i, wiz, i oczywiście wizja reżysera była <coughs> scenarzyści, którzy, e, którzy, da, którzy przedstawiali te teoretyczne warunki życia na innych planetach, e, po prostu wymyślali jakieś nowe sposoby przedstawiania tego życia właśnie na potrzebę tego serialu. Czy nie wiem, czy jakiegoś filmu, który, jakiegoś filmu, który w życiu oglądałem, taki film e, z gatunku science fiction. Słuchajcie, e, właśnie dlatego wtedy tak naprawdę zainteresowałem się, kiedy swój pierwszy film science fiction obejrzałem, to wtedy, wtedy dopiero za, zainteresowałem się, jakby to powiedzieć, taką definicją życia, bo słuchajcie, my, my wiemy, że, że życie wymaga, że życie wymaga wymiany gazowej, metabolizmu komórkowego, czyli, czyli de facto odżywiania się i wzrostu i wydalania. Ale, ale te wszystkie, te wszystkie rzeczy dotyczą, dotyczą właśnie warunków życia na Ziemi. Bo tak naprawdę, tak naprawdę żaden człowiek jeszcze nie stanął na innej planecie, na innej planecie, które faktycznie mogłyby się nadawać do życia, bo, bo, jeszcze, bo, jeszcze, bo jeszcze nie jesteśmy cywilizacją międzyplanetarną. Na razie jesteśmy póki co, zapomniałem, jak nazywała się ta skala, ale w tejże skali jesteśmy cywili-, cywilizacją typu zero, czyli cywilizacja typu zero może, może jedynie, może jedynie wpływać, może jedynie korzystać z energii, z energii, które, które wytwarza miasto. Na razie nie jesteśmy w stanie, na razie póki co nie jesteśmy ani trochę. To jest tak, cywilizacja typu zero korzysta z energii miast. Niestety cywiliza-, cywilizacja typu pierwszego jest w stanie wpływać na pogodę. My, my niestety jeszcze nie jesteśmy tak rozwinięci technicznie, żeby móc wpływać na pogodę, żeby móc kontrolować wybuchy wulkanów, trzęsień ziemi i, i takich różnych e, naturalnych zjawisk. Nie jesteśmy w stanie na razie póki co, nie mamy wystarczającej technologii, żeby wpływać na takie rzeczy. Tak więc, mm, tak więc słuchajcie, tak więc jesteśmy póki co cywilizacją typu zero. E, <coughs> E, bo cywilizacja typu pierwszego, czyli, e, czyli ta cywilizacja, która jest w stanie kontrolować pogodę, e, wybuchy wulkanów i te wszystkie naturalne zjawiska, e, jest to właśnie cywilizacja, która jest w stanie e, korzystać z energii, z energii planety. E, tak. Ale to, nie, ale to oczywiście nie jest film o cywi- stopni cywilizacji. E, słuchajcie, tak, e, chcę wam po prostu powiedzieć, że oczywiście trochę strasznie długi zrobił się ten film, ale cała puenta polega na tym, że, e, że w rzeczywistości możemy nie znać pełnej definicji życia. Z tego względu, że nasz, nasze pojęcie o, o tym, o tym, co sprawia, że możemy uważać się za istoty żywe, właśnie pochodzi z warunków, z warunków za właśnie z warunków, które widzimy na, tutaj w naszym domu, tutaj w naszej, na naszej planecie. I powiem szczerze, że, że, kiedy, że kiedy jakimś cudem będziemy w stanie stać się cywilizacją międzyplanetarną, to e, <coughs> to, to będziemy musieli mieć, będziemy musieli po prostu mieć bardziej otwarte umysły, bo wtedy będziemy musieli, e, będziemy wtedy musieli przyjąć do wiadomości, że, e, że gdzieś tam we wszechświecie, na innej planecie, którą będziemy chcieli skolonizować, będzie po prostu taka planeta, która, na której, na której owszem będzie życie, ale to nie będzie takie życie, jakie my sobie wyobrażamy. Tak więc puenta jest, puenta jest taka, że tak naprawdę nie znamy pełnej definicji życia, tylko znamy takie życie, jakie mamy tutaj na Ziemi. Tak, trochę film się przedłużył, bo trwa ponad osiem minut, trochę się rozgadałem, a wiem, że, a wiem, że nie lubicie takiego długiego przynudzania. I to byłoby na tyle. Jeśli filmik Wam się podobał, zachęcam Was, dajcie łapkę w górę na dole. Jeśli chcecie być na bieżąco z moimi filmami, oczywiście jeśli chcecie, to zachęcam Was do dania subskrypcji. Eee, cóż mogę Wam powiedzieć? Mogę Wam życzyć dużo zdrowia. Ja się z Wami żegnam. Cześć, papa. Pa.